Oto przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Poznaj, w jakich okolicznościach Matka Boża ratowała naszych braci, upraszając im nawrócenie i chroniąc od potępienia wiecznego. Przykłady te zebrał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Książka oraz audiobook do nabycia w księgarni na jejgłowie.pl. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Katechezy życia wewnętrznego. Ojciec Maurycy Meschler. Rozdział 10. Nabożeństwa kościelne. Ważną rolę w naszym życiu modlitwy odgrywa branie udziału w nabożeństwach kościelnych. Wszystkie te nabożeństwa są zewnętrznym wyrazem czci Bożej i z istoty swej są objawem modlitwy i służby Bożej. Przedmiot nabożeństw kościelnych płynie albo wprost z wiary, albo z nią się ściśle łączy. I z tego względu nabożeństwa te nie są czymś nowym. Nowość ich tkwi jedynie w tym, że w pewnych czasach na wiekowym, ale zawsze żywotnym drzewie wiary jakiś kwiat zostaje jakby nagłą smugą światła opromieniony. Wskutek tego ściąga na siebie uwagę wiernych i staje się przedmiotem szczególniejszego zainteresowania dusz, ich podziwu i przywiązania, a następnie za przyzwoleniem Kościoła przez praktyczną cześć wchodzi w skład życia i publicznego kultu. Sama zatem rzecz jest tu stara, tylko oświetlenie nowe. Wychodzi ono od Ducha Świętego. Jego działalność polega na tym, by wprowadzał Kościół we wszelką prawdę i żeby mu przez to wprowadzenie otwierał w miarę potrzeb czasu nowe źródła siły i radości.
żeby wreszcie kierował jego życiem i działalnością ku tym celom, które mu boska opatrzność w biegu wieków wyznacza. Pierwszą i najbardziej naturalną rzeczą w nabożeństwach jest modlitwa. Należą one bowiem do zakresu religii, a główną sprawą religii jest modlitwa. W nabożeństwach tkwi ciche zaproszenie do modlitwy. Jeśli wierni idą za nim, wprowadzają nabożeństwo w codzienne swe życie, a ono staje się dla nich środkiem i dźwignią w praktyce modlitwy. By się o tym przekonać, wystarczy bodaj pobieżnie rzucić okiem na bogactwo różnych praktyk pobożnych, świąt i obrzędów, w jakie właśnie nabożeństwa wyposażyły Kościół. Gdyby ktoś zechciał wykreślić z życia kościelnego wszystkie nabożeństwa poza mszą świętą i komunią świętą, wszystkie objawy czci Najświętszej Maryi Panny i świętych, te liczne uroczystości z ich różnorodnym pocztem świąt, modłów i religijnych zwyczajów, jakże skurczyłoby się, zmarniało i zmalało życie modlitwy. Jak sposępniałby i zubożał rok kościelny. Ileż ubyłoby Kościołowi z całej jego krasy, ozdoby i rozmaitości. Nabożeństwa rozpościerają na niwie Kościoła ustawicznie nowy, świeży, kwiecisty kobierzec modlitw i pobożności. Z modlitwą spływają również wszystkie łaski do niej przywiązane. Nabożeństwa, potęgując w nas ducha modlitwy, przymnażają nam darów łaski, które się kryją pod osłoną tajemnic wiary i większej ilości na nas je ściągają i sprowadzają je na Kościół potężnym strumieniem. Błogosławieństwo modlitwy, zapewnione publicznym nabożeństwom ludowym, może odnowić cały jakiś okres czasu i nadać mu świeże i owocne tętno życia. Stąd mówimy, że Bóg odnawia wciąż oblicze ziemi przez świętych, przez zakony i przez wybitne nabożeństwa. Ten pociąg do modlitwy wyrabiają nabożeństwa w ludziach i potęgują życie bogobojne w sposób, który mimo woli przypomina słowa Ozeasza. Pociągałem ich ludzkimi więzami. Przez nie bowiem Bóg przychodzi do nas naszymi drzwiami, a wyprowadza nas swoimi.
Pan Bóg dostosowuje się w nabożeństwach do charakteru, usposobienia, właściwości każdej jednostki i całych niemal okresów czasu. A tych właściwości naliczysz tyle, ile wieków i ludzi. Dlatego to Duch Święty wzbudza tak wiele rozmaitych i nowych nabożeństw. Wspiera i kieruje przez to Kościół w ulubionej jego pracy nad zgłębianiem skarbów prawdy i wiedzy, które Chrystus zostawił w posagu Kościołowi jako swej oblubienicy. Zostawił je zaś w tym celu, żeby Kościół zgłębione przez siebie prawdy rozwijał dzieciom swoim, stosując się do ich pojętności i potrzeb, żeby w ten sposób ukazać wiernym, jak piękne, różnorodne i pociągające są te prawdy. Tak to obok dawnych i ustalonych form nakazanego kultu Bożego powstają ciągle nowe jego odmiany, a miarkując powagę, rutynę i surowość dawnych zwyczajów, liczą się z upodobaniem i gustem każdego. Nabożeństwa kościelne to jakby wielka i wspaniała uczta Azwerusa. Każdy tam znajdzie to, co mu odpowiada i co go pociąga. W ten sposób dar modlitwy zbliża się do każdego w postaci powabnej i nęcącej. Przez nabożeństwa Bóg i Kościół idą niejako trop w trop za nami, dostosowując się do naszego smaku, powiedziałbym do naszych duchowych zachcianek, ażeby zdobyć serca nasze dla modlitwy, tego wielkiego środka łaski Bożej. Któż może oprzeć się Bogu, gdy zniża się tak do naszych potrzeb? Oto chciałoby się powiedzieć, że przez nabożeństwa Bóg czyni istne zabiegi o naszą modlitwę. Oby tylko nie poszły na marne te Jego wysiłki. Bóg nic przez to nie zyskuje dla siebie, lecz nas chce pozyskać dla modlitwy, a przez modlitwę pragnie nam zapewnić wszelkie dobra, doskonałość i niebo. Wysłuchane treści pochodzą z dzieła ojca Maurycego Meschlera. Trzy podstawy życia duchowego. Pełną wersję audiobooka oraz wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.